Przychodzimy i odchodzimy. Miejsca zostają. Jesteśmy po to, żeby wypełnić je życiem. Teraz jestem tutaj i mówię do was. Kto wie, gdzie będę jutro? Gdzie wszyscy będziemy. Gdybym urodził się 100 lat temu, może byłbym synem woźnicy. Mieszkałbym nad wozownią, na pierwszym piętrze. A moje łóżko stałoby mniej więcej tu, w szóstym rzędzie. Tam, gdzie teraz jest kawiarnia, byłby pokój rodziców, a na parterze, tuż nad dzisiejszą szatnią, stałyby piękne dorożki wożące bogatych słupszczan. Na początku XXI wieku powstał tu prowizoryczny magazyn teatru i warsztat budowy scenografii. Funkcjonował do czasu, aż zawalił się dach i stropy. Gdybym był tutaj 17 lat temu, w tym miejscu powstawałyby dekoracje do spektakli niedawno powołanego nowego teatru. Na podwórku, tam gdzie teraz jest zaplecze sceny, stały dwa blaszane garaże. Obok była skarpa z podjazdem, z którego co chwilę ześlizgiwały się samochody. Każdej wiosny piliśmy sok z brzozy, która rosła tam, gdzie dziś znajduje się prawa kieszeń sceny. Kto wie, gdybym żył tutaj 100 lat temu, może chodziłbym do teatru, który stał nieopodal w dzisiejszym parku Waldorfa. Oglądałbym lokalnych artystów i marzył, że kiedyś zostanę aktorem. Że będę patrzył ówczesnym słupszczanom w oczy i zabierał ich w podróż do krainy fantazji. Wracałbym do swojego maleńkiego mieszkania woźnicy i zastanawiał się, czy to wciąż stara wozownia, czy już nowy teatr. Gdybym nie przyjechał tutaj 4 lata temu, nie stałbym teraz przed wami i nie opowiadał o tym małym kawałku ziemi, który jest teraz naszym światem. Tu i teraz. A jutro być może będzie należał do ciebie. Przychodzimy i odchodzimy. Miejsca zostają.